Oto lekcja informatyki. To jest zajebista po prostu. Każdy sobie robi co chce. My na przykład udajemy, że robimy testy. Nie, Kama? Mati też coś tam sobie robi. Co, Mati, robisz? Nic, jak zawsze. Ja się nudzę. Teraz sobie posłucham muzyki. Za pięć minut dzwonek. Nie no, super lekcja. Cześć wszystkim. Kocham informatykę. Normalnie jest super, super.
Ile miałeś punktów?
Ile miałem punktów? Miałem właśnie osiem punktów na pięćdziesiąt z testu, którego przed chwilą rozwiązałem. Przedstawię wam właśnie Matiego. Cześć, Mati. Powiedz parę słów o sobie do kamery. Wiadomo, nazywasz się Łukasz Matysiak, masz szesnaście lat, mieszkasz w Olsztynie. Yy, Mati lubi łowić ryby, chodzić na grzyby, tylko Mati jest bardzo skromny. On nie lubi o sobie opowiadać. Ale to jest chłopak z przyszłością. Teraz właśnie Kama rozwiązywał testy i pokonał mnie. Miał sześć punktów, ja miałem osiem. Jezu. My to jesteśmy jednak geniusze z Częstochowy. To to są pustaki. My to jesteśmy najmądrzejsi tutaj.
Tak.
No.
Michał, możesz do pani?
A tu właśnie trik popisowy Kamy. Mati poszedł do pani. <laughs> Dobra, dobra Mati, nie będę cię kręcić. Mati się bardzo stresuje przed kamerą. Mati to jest taki wstydliwy chłopak, nie Kama?
No, stary.
No.
Jest tak, taki.
Mati nienawidzi chodzić w podkoszulkach. Mati cho- y, kocha chodzić w dresach.
Gdzie znalazłeś malucha?
A gdzieś w dokumentach.
Ach.
Mati nie, Mati uspokój się. Mati, spoko.